Panie Marszałku, panie ministrze, Wysoka Izbo. No, panie ministrze, trochę tym rolnikom pomagacie, ale więcej szkodzicie. Samo to przedłożenie rzeczywiście zawiera w sobie sporo usprawnień dotyczących obrotu nieruchomościami rolnymi. Korzystne jest szczególnie to, że te usprawnienia będą dotyczyły obrotu nieruchomościami w instytucjach administracji państwowej, że będzie można łatwiej lasom przekazywać armii, no tutaj przez Agencję Mienia Wojskowego czy jednostkom samorządu terytorialnego. Także rzeczywiście są usprawnienia, jest racjonalizacja, są przepisy upraszczające między innymi. Natomiast dotykając tematu związanego z rolnictwem, no, trzeba podkreślić, że więcej szkodzicie. Rolnicy pamiętają bardzo dobrze piątkę dla zwierząt, ten szalony pomysł, który tutaj była próba realizacji, ale mamy też do czynienia obecnie z bardzo dużym kryzysem i to naprawdę są drastyczne sytuacje, kryzysem związanym z importem produktów rolno-spożywczych z Ukrainy, zboża, ale nie tylko zboża, bo również producenci malin w tej chwili bardzo doświadczają problemów. Ja mam bardzo przykre doświadczenie. W zeszłym tygodniu byłem na spotkaniu w Strzegomie, spotkałem się z wyborcami i słyszałem historię o rolniku, którego rodzina musi pilnować non-stop całą dobę na zmianę, bo po prostu chce się targnąć na swoje życie w związku z tą dramatyczną sytuacją i to jest no, niestety pewnie jeden z wielu przykładów wielkich problemów, jakie spotykają rolników. Jako Konfederacja złożyliśmy wniosek o komisję śledczą dotyczącą obrotu, dotyczącą właśnie tej afery zbożowej. Dziękuję wszystkim posłom, którzy się pod tym podpisali, bo nas tylu nie ma, żeby zebrać 35 podpisów. Te osoby się tutaj podpisały, także szacunek dla tych przyzwoitych posłów. No ale oczywiście leży to w zamrażalce u pani marszałek. Nikt tego nie chce procedować, aby warto było sprawdzić, kto się na tym pouwłaszczał i tak dalej. Ale przy tej okazji też chciałem przypomnieć o tym, że również postulowaliśmy komisję śledczą dotyczącą śmierci świętej pamięci Andrzeja Leppera. I rację ma tutaj redaktor Sumliński, który mówi, że to jest afera wszystkich afer. No tutaj pod tym wnioskiem nie udało się zebrać 35 podpisów posłów tej kadencji Sejmu. Jestem przekonany, że w przyszłej kadencji Sejmu uzbieramy te podpisy i będziemy skutecznie forsować wyjaśnienie tej sprawy wbrew ciszy, jaka nad nią jest. Dziękuję bardzo.
Pan poseł.